Witam w zimnej prognozie pogody, bo przed nami kolejna noc z przymrozkami i kolejny dzień z opadami śniegu w górach. No nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że jeszcze sześć dni temu temperatura dochodziła do trzydziestu stopni. Ale są też dobre strony załamania pogody, bo ostatnie opady deszczu poprawiły sytuację związaną z długotrwałą suszą. W ciągu ostatniej doby w Białymstoku spadło prawie dwadzieścia siedem litrów deszczu na metr kwadratowy. To prawie połowa miesięcznej normy, która wynosi pięćdziesiąt siedem litrów. Najsilniej padało od Mazur przez centrum po Górny Śląsk. Tam spadło ponad dziesięć litrów deszczu na metr kwadratowy. Zresztą ostatnie opady nie ominęły prawie żadnej miejscowości. To już jednak przeszłość, bo po ostatnich zawirowaniach teraz przyszedł czas na słoneczny i spokojny koniec lata. A tak było dziś. Od północy niebo zaczęło się powoli przecierać, ale znaczną część kraju przykrywały jeszcze te oto deszczowe chmury. Jutro będzie ich coraz mniej, ponieważ front odejdzie nad Czechy i Słowację, a w Polsce poprawę pogody przyniesie wyż z nad Wysp Brytyjskich. Jutro będzie jeszcze dość chłodno, ale w kolejnych dniach z północnego zachodu zacznie spływać do Polski coraz cieplejsze powietrze. Ochłodziło się prawie w całej Europie. W Berlinie jutro siedemnaście stopni, w Paryżu dziewiętnaście, w Madrycie dwadzieścia trzy. Tylko w Grecji upałom nie widać końca. Jutro w Atenach aż trzydzieści trzy stopnie. A przed nami kolejna zimna noc, od dwóch do ośmiu stopni, a na Suwalszczyźnie możliwe przygruntowe przymrozki. Na południu opady deszczu, w Karpatach początkowo może padać intensywnie. Jutro przed południem w południowo-wschodniej części Małopolski, a zwłaszcza na Pogórzu Karpackim, będzie się chmurzyć i padać. Poza tym po ustąpieniu mgieł pogodnie. I taka słoneczna pogoda z wyjątkiem Pogórza utrzyma się do końca dnia. Najchłodniej w Rzeszowie czternaście stopni oraz w Suwałkach i w Szczecinie piętnaście. A najwyższa temperatura we Wrocławiu, tam osiemnaście stopni. Ciśnienie będzie rosnąć, a wiatr będzie słaby i umiarkowany. W poniedziałek podobnie, prawie w całym kraju słonecznie, tylko na wybrzeżu i Mazurach słabe opady deszczu przyniesie ciepły front, ale on też sprowadzi do nas cieplejsze powietrze. Od szesnastu stopni w Suwałkach do dwudziestu dwóch w Krakowie. We wtorek również na północy słaby deszcz, poza tym pogodnie, im dalej na południe, tym cieplej do dwudziestu dwóch stopni, a w kolejnych dniach już w całym kraju będzie słonecznie i coraz cieplej. W sam raz na ostatnie dni lata. Miłego wieczoru, do widzenia.